Susza.
Rolnictwo ma w tej chwili poważne problemy. Protesty rolników są tego widomym również przykładem, głosy rolników. To jest w dużej mierze konsekwencja nielogicznej polityki Unii Europejskiej. Zakwestionowania roli rolnictwa jako ważnej dziedziny gospodarki żywiącej, zapewniającej bezpieczeństwo żywnościowe. Kwestionuje się rolę rolnictwa, podnosząc, że ono szkodzi klimatowi, szkodzi przyrodzie. To są nie do końca potwierdzone działania, ale oczywiście musimy podejmować wszelkie możliwe działania, które zmniejszyłyby antropopresję, czyli wpływ człowieka.
Tak.
Pójdźmy w kierunku również działań niskoemisyjnych, rozwoju niskoemisyjnego.
Ale nasze rolnictwo jest przyjazne.
Ale
To może te problemy dotyczą zachodnioeuropejskiego rolnictwa, nie naszego.
rolnictwo obok leśnictwa jest jedną z najlepszych odpowiedzi cywilizacji na emisję gazów cieplarnianych, ponieważ bujna szata roślinna, zarówno w lasach, i one powinny być dobrze gospodarowane, nie traktowane jak święty gaj, bo jest to uprawa.
Tak. Tak jest.
Kilkudziesięcioletnia uprawa. W rolnictwie mamy uprawy roczne czy kilkuletnie. Tam jest uprawa kilkudziesięcioletnia, ale to jest uprawa. Drzewa po osiągnięciu pewnego wieku, w przypadku sosen to jest 70-80 lat, przestają pochłaniać dwutlenek węgla, stają się emitentem. Procesy gnicia, butwienia przeważają nad procesami fotosyntezy, więc trzeba te lasy wymieniać, wycinając jedne, zastępować innymi.
Tak jest, odnowienia.
Tu również taką politykę w województwie musi wspierać Sejmik Województwa. To samo z szatą roślinną w rolnictwie, która pochłania poprzez chlorofil i proces fotosyntezy, pochłania dwutlenek węgla, budując biomasę. Ważne jest, żeby to rolnictwo wzmacniać, wspierać, zarówno na poziomie czy w zakresie produkcji żywności, tego wykorzystania żywnościowego surowców rolniczych. To jest szalenie ważne.
Tym bardziej, panie pośle, że jesteśmy świadkami przecież w ostatnich nawet 2 latach żywność stała się bronią. Swoistą bronią, którą wymusza się decyzje polityczne. I dla bezpieczeństwa, naszego bezpieczeństwa, rolnictwo tak zasobnego województwa jak kujawsko-pomorskie, bo pod względem skali my jesteśmy drugim rolnictwem w Polsce. Wielkopolska nas tylko skalą, obszarem przewyższa. Musimy to dziedzictwo zachować i musimy dbać przede wszystkim o kondycję ekonomiczną gospodarstw, bo gospodarstwa słabe, narażone na bankructwo, nie zapewnią nam tego bezpieczeństwa. To jest nasz wspólny interes, zarówno mieszkańców miast, zresztą poziom akceptacji mieszkańców miast dla protestów rolniczych Jest miarą tego, że w tej dziedzinie naprawdę mamy dobrą świadomość.
Bardzo. Bardzo dziękuję za tą opinię, ona jest bardzo mi bliska i całkowicie zbieżna z moim myśleniem. Jeżeli chcemy być krajem bezpiecznym, to musimy mieć silną armię, ale musimy mieć bezpieczeństwo energetyczne.
Tak.
Wiele w tej materii udało się zrobić, ale jeśli, to jest może najważniejszy element bezpieczeństwa, bo i żołnierz bez jedzenia walczyć nie będzie.
Ale jeść musimy codziennie. Da się.
I jeżeli nie będziemy mieli jedzenia, to nawet mając termozmodernizowany dom, też nie przeżyjemy.
Prawda?
Więc bezpieczeństwo żywnościowe jest czymś absolutnie niezbędnym i żywność staje się realną bronią w tym świecie. Rosja pokazuje.
Tak.
Bandyta rosyjski pokazuje, jak wykorzystuje żywność na świecie, by rozgrywać państwa, by rozgrywać społeczności, by szantażować, by uzyskiwać swoje cele. Bezpieczeństwo żywnościowe w dłuższej perspektywie może zapewnić tylko własne rolnictwo. Może pandemia powinna nas szczególnie uwrażliwić, ponieważ okazuje się, jak łatwo jest zerwać łańcuchy dostaw. Statki nie pływają, samoloty nie latają, samochody nie jeżdżą i chociaż mamy pieniądze na kontach, to nie mamy jedzenia. Pieniędzy nie zjemy, kartą kredytową się nie pożywimy. Dlatego własne rolnictwo nowoczesne, które się modernizuje, zmienia, inwestuje, musi być podstawą bezpieczeństwa. I nasze województwo może być jednym z głównych obszarów zaopatrzenia w żywność zarówno naszego społeczeństwa polskiego, ale również dużej produkcji, którą możemy dzielić się z głodującymi na świecie, w północnej Afryce, na Bliskim Wschodzie, w Azji, zmniejszając również presję migracyjną, która jest skutkiem często właśnie niedostatków żywności, szczególnie właśnie w tych obszarach północnej Afryki. To rolnictwo wymaga wsparcia nie tylko ze środków unijnych, krajowych, ale również pewnej przemyślanej polityki na poziomie województwa.
Tak. Tak.
Tu wiele rzeczy jest poprawnie zorganizowane, ale również i wiele rzeczy trzeba wzmocnić. Kwestia retencji, o której powiedziałem.
Retencja.
Żeby zatrzymać wodę w ciekach wodnych, w systemach melioracyjnych, jak wspomniałem, czy drenarskich, czy otwartych, podpiętrzyć stawy, podpiętrzyć jeziora, uruchomić wszędzie, gdzie jest możliwe, małe elektrownie wodne, które dawałyby jeszcze dodatkowy efekt w postaci energii odnawialnej.
Prawda? Nie mówiąc już o przetwórstwie, żeby przetwarzać i zatrzymywać wartość, żeby nie
Nie być tylko producentem surowców, zboża, rzepaku czy innych roślin, ale również przetwarzać, uzyskując wartość dodaną, tę żywność, mając też z tego tytułu pewne dodatkowe korzyści.
surowców, ale przetwarzać je gotowe. Tak.
Ale również sejmik Może właśnie szczególnie powinien odgrywać aktywną rolę w kreowaniu nieżywnościowego wykorzystania produkcji rolniczej.
A tak.
Przecież surowce rolnicze mogą być wykorzystywane nie tylko na to, co jemy, ale mogą być istotnym źródłem energii odnawialnej. To jest rozwój biogazowni. Stworzyliśmy jeszcze w poprzednim parlamencie najlepsze chyba w historii rozwiązania dotyczące biogazowni. Biogazowni rolniczych, uproszczone procesy inwestowania, pozwoleń budowlanych, tych uzgodnień wszystkich, to odbywa się piorunem. Również
Wielkie fermy, które są przekleństwem najbliższego otoczenia, mogłyby się stać źródłem.
rozwiązaliśmy problem pofermentu, który do tej pory był traktowany jako uciążliwy odpad, za którego utylizację trzeba płacić. Teraz jest to wysokiej jakości, można powiedzieć wręcz ekologiczny nawóz do zasilania naszych gleb.
No to jest wysokie.
I wtedy, jeżeli to byśmy rozwijali, to jest zadanie dla sejmiku par excellence, to nie jest problemem również i większe rolnictwo, większe gospodarstwa, większe fermy, bo to, co jest uciążliwością w tej chwili, jest surowcem, mówię o odchodach, odpadach różnego rodzaju, surowcem dającym nam wartościowy produkt, energię, której potrzebujemy.
Prawda?
Produkcja biometanu, który może być wykorzystywany zarówno do napędu agregatów prądotwórczych, czyli mamy energię elektryczną, ale również jako paliwo samoistne. Metan jest znakomitym gazem, który może być do zasilania sieci gazowych, do napędzania pojazdów i tak dalej. To jest również szansa. I nie oglądać się na Warszawę. Przepisy Sejm stworzył. Ja również cieszę się, że to jest realizacja pewnych moich pomysłów jeszcze sprzed kilku lat, kiedy byłem ministrem rolnictwa, ale realizacja tego, stworzenie mechanizmu również finansowania w postaci funduszu pożyczkowego, czy funduszu poręczeń, czy różnego rodzaju również pewnych inicjatyw inwestycyjnych, to jest jak najbardziej również rola sejmiku.